Z racji rozpoczętego roku szkolnego słowo uczeń odmieniamy przez wiele przypadków. Okazuje się, że także i Pan Jezus dzisiaj nam mówi o uczniach. A właściwie pyta, czy chcemy być Jego uczniami. Jeśli tak, to jak się trzeba zachować? Nikt nas nie pytał, czy chcemy być ochrzczeni. Czyli mówiąc inaczej, czy przyłączamy się do uczniów Chrystusa? Nasi rodzice, uważając nasz chrzest jako najwspanialszą inwestycję w nas, przynieśli nas do świątyni. Podzielili się skarbem swojej wiary i dali nam wiarę Kościoła. I odtąd zaczęła się nasza droga bycia uczniami Jezusa. Jezus, tłumacząc, kiedy jesteśmy tymi uczniami, a kiedy nie, no niezbyt nas dzisiaj zachęca. No bo czyni to inaczej, niż robią to ci, co kandydują do parlamentu, do jakichś funkcji społecznych. Oni przedstawiają swoje C V tak wspaniale, jakie to będą korzyści dla nas. Dajemy się czasem przekonać, czasem zmanipulować. A Jezus mówi, jakby nas zniechęcał. Jeżeli chcesz, no to weź krzyż, zrezygnuj z tego, co cię zniewala przez twoich najbliższych, jeżeli oni są ważniejsi niż Jezus. Nawet siebie trzeba zanegować, swoje poglądy, swoje decyzje. Słyszymy takie słowa o nienawiści siebie, rodziców, najbliższych, tych, których mamy kochać przede wszystkim, tak uczy Ewangelia. Oczywiście to słowo nienawidzieć ma inne znaczenie. W biblijnym języku ono oznacza nienawidzieć to nie być w sytuacji agresji, niechęci, braku życzliwości czy chęci zniszczenia kogoś, ale to chodzi o to, <clears throat> żeby ten ktoś poszedł na drugie miejsce, nie był pierwszy.
Kiedy Jezus mówi o krzyżu, to nie chodzi tylko o cierpienie. To chodzi o to, żeby nie bać się trudu, bo to, co wielkie, przychodzi z trudem. Jesteśmy nieraz zmanipulowani, także przez naszych bliskich. I nie wszystko, co nam nasi bliscy proponuje, jest najlepsze. Uczeń Chrystusa ma powiedzieć najpierw, a co o tym sądzi Pan Jezus? I trzeba nieraz umieć zanegować zdanie ojca, matki, rodzica, ale i dziecka, bo ważniejsze jest to, co Bóg uznaje za prawdziwe i dobre. Zanegować siebie, nawet czasem swoje życie. Niedawno w telewizji Rzeszów pokazywano, że w Kosinie dokonano uroczystego pogrzebu po dziesiątkach lat niemieckiego żołnierza Wehrmachtu, ale Polaka przymuszonego do armii niemieckiej ze Śląska, który odmówił strzelania do trzynastu ludzi, którzy uciekli w czasie tej strasznej pożogi rzezi wołyńskiej i nie mieli żadnych dokumentów, bo ratowali życie. I kazano mu ich rozstrzelać, on tego nie wykonał. To jego rozstrzelano. To jest uczeń Chrystusa. Nieraz ktoś nam sugeruje, że a inni tak sądzą, takie jest powszechne przekonanie, tak inni robią, a większość myśli tak. Otóż w epistemologii, czyli w teorii poznania, jest takie twierdzenie, że kryterium prawdy, czyli tego, co prawdziwe, nie jest większość, tylko oczywistość wynikania. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy gdzieś w lesie, pogubiliśmy się, jest nas kilkoro i teraz każdy myśli, którą drogą iść. I róbmy to przez głosowanie. Okaże się może, że jedna osoba miała rację, a większość miała, nie miała racji. Czasem się tak mówi, no są inne czasy, więc można to inaczej. No, mamy przykład Kiedy widzimy, jak świat kłóci się z Panem Bogiem odnośnie do małżeństwa, czym ono jest, słyszymy te różne rzeczy, odnośnie do relacji małżeńskich, rodziny, wychowania, także zwłaszcza etyki małżeńskiej, etyki seksualnej, relacji chłopak-dziewczyna przed ślubem. Bo tak inni robią, to znaczy, że to jest norma. To nie jest norma. Dla nas punktem odniesienia jest Chrystus, chociażby to wymagało czasem zostawienia kogoś. Młodzi nieraz myślą, że jeżeli tak mają się ku sobie, no to oni sobie dają prawo do bycia razem w sensie intymnym. To nieprawda. Bo to może być egoizm, bo to może być niedojrzałość, bo to może być wykorzystywanie, manipulacja, oszukiwanie. Miłość. Owszem, seks nie jest jedyną formą miłości. Warunkiem bycia razem w sensie intymnym jest miłość, ale prawo daje Bóg w sakramencie małżeństwa. Tak jak każdy z nas kapłanów, kiedyś my byli wykształceni, umieliśmy wszystko, spowiadać, mszę odprawiać, udzielać sakramentów, ale nie wolno nam było stanąć przy ołtarzu czy usiąść w konfesjonale. Dlaczego? Bośmy nie mieli święceń. Nie mieliśmy władzy od Boga i od Kościoła. Inaczej byłoby to świętokradztwo i nieważne. Podobnie w tych relacjach, o których mówię, Chrystus w sakramencie małżeństwa daje prawo. Bóg jedno swoje dziecko daje prawo do drugiego dziecka, daje Bóg. Człowiek nie ma prawa sam tego wziąć. To się łączy czasem z pogardą. Kto chce żyć sprawiedliwie na tym świecie, mówi Paweł Apostoł, będzie prześladowany. Ale Jezus mówi, ufajcie, jam zwyciężył świat. Nie bójcie się. Widocznie to, co nam Jezus proponuje, to, co nam daje, jest tak ważne i tak wielkie, że warto naraz, nieraz za to pocierpieć. Ale żeby tak myśleć, to trzeba mieć dużo mądrości. Słyszeliśmy przed chwilą w pierwszym czytaniu, jak autor Księgi Mądrościowej nam mówił o tej mądrości, która przychodzi od Boga, od Ducha Świętego. Jest rok Ducha Świętego. Modlicie się o różne rzeczy. Ciekaw jestem, jak wielu z was modli się o mądrość.
O zdrowie, o pogodę, o szczęśliwą operację, o urodzaje, o to, żeby zdać, żeby zaliczyć. A kto z nas się modli o mądrość? Pytały kiedyś dzieci Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, czy on chodzi na katechezę, czy się uczy religii. Papież powiedział tak, uczę się od Ducha Świętego. I to jest to źródło mądrości i to jest ten nasz nauczyciel główny. Każdy z nas jest nie tylko uczniem. Bywa też i jest nauczycielem dla innych. Nie chodzi tylko o szkołę. Rodzice są transparentem Boga dla swoich dzieci. Mąż dla żony, żona dla męża, dzieci dla rodziców. Wszyscy się nawzajem ewangelizujemy, jesteśmy ewangelizowani. I warto to przyjąć, że można się czegoś nauczyć także od dziecka. Pytanie, jak być dobrym nauczycielem? Sposób jest prosty. Jeżeli chcesz być dobrym nauczycielem dla twoich bliskich, przyjaciół, dla chłopaka, dla dziewczyny, dla rówieśników, bądź dobrym uczniem Jezusa. Jak będziesz dobrym uczniem Jezusa, będziesz także i dobrym nauczycielem. Jezus nauczyciel, mistrz, to nie jest tylko ten, co przekazuje jakąś wiedzę. I żeby być dobrym uczniem, trzeba się z nim złączyć w wymiarze takim osobistym, przez rozmowę, przez bycie z nim, przez kontakt, przez słuchanie Jego słowa, przez przyjaźń. To przecież i tak jest, że dzieci lubią tego nauczyciela czy tego katechetę, który ich kocha. Wtedy od niego przyjmują, inaczej jakoś idą z dystansem. W Dziejach Apostolskich jest takie zdanie, chodzi o chrześcijan, rozpoznawali w nich uczniów Jezusa. Postawmy sobie pytanie, czy ludzie w nas rozpoznają uczniów Chrystusa? Oby tak było. Amen.